Cześć, witajcie w kolejnym odcinku naszego kursu Java. Dzisiaj chciałbym powiedzieć Wam parę słów o instrukcji switch case, która zastępuje skomplikowane formy instrukcji if, else if. Jeżeli mamy wiele przypadków, to znaczy zmienna sterująca może przyjmować wiele wartości, to zamiast stosować na przykład dziesięć instrukcji if i else if, stosujemy instrukcję switch, która wygląda no nieco bardziej elegancko. Zaraz Wam to pokażę na przykładzie. Wyobraźmy sobie program, który robi coś takiego, że wprowadzamy z klawiatury oceny w formie liczb całkowitych jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i program zlicza, ile mamy ocen każdego typu, ile mamy jedynek, ile mamy dwójek, szóstek i tak dalej. Więc spróbujmy sobie taki program pisać. Najpierw sobie stworzymy skaner, czyli tworzymy new scanner od system in, żeby można było wprowadzać jakieś dane z klawiatury. Importujemy sobie oczywiście klasę scanner. Teraz musimy zdefiniować, no teraz napiszmy sobie na przykład yy, komunikat dla użytkownika, czyli wprowadź oceny. I teraz napiszemy coś takiego backslash, yy, backslash cudzysłów Q i znowu backslash cudzysłów kończy wprowadzanie. Yy, o co tu chodzi? Yy, Print line. Ten backslash, backslash cudzysłów, backslash cudzysłów chodzi o to, żeby nam się wyświetliło Q w cudzysłowie. Coś takiego, prawda? No może bez tych spacji. Czyli wprowadź oceny, natomiast Q kończy wprowadzanie tych ocen. I teraz robimy coś takiego. While nasz skaner has next int, czyli dopóki w skanerze jest kolejna liczba całkowita, to wykonujemy teraz pewne operacje, prawda? Trzeba się zastanowić zaraz, jakie operacje, ale przedtem zdefiniujmy sobie kilka zmiennych. Będziemy potrzebowali zmienną ocena, to raz, i będziemy potrzebowali zmienne, które będą nam określały liczbę wystąpień poszczególnych ocen, czyli yy, na przykład nazwijmy tak, jedynki, dwójki, trójki, czwórki, piątki, szóstki oraz inne. Na wypadek jakbyśmy się pomylili, czy jakieś inne oceny wprowadzili. Takie sobie zdefiniujemy zmienne jako liczniki. Jedynki, dwójki, trójki, czwórki i tak dalej. I teraz y, Jeżeli skaner, w skanerze, czyli w tym buforze, do którego wprowadzamy z klawiatury dane, znajduje się liczba całkowita, to ocena równa się scanner next int, prawda? Czyli czytamy tą ocenę ze skanera. I teraz sobie może, moglibyśmy zrobić taką wielokrotną instrukcję if. If ocena równa się jeden, to jedynki zwiększamy wskaźnik jedy, licznik jedynek. If ocena równa się dwa i tak dalej. A my użyjemy instrukcji switch. Czyli piszemy switch, teraz w nawiasie ocena, no nie ocean, ocena, to zmienna sterująca nasza. I teraz nawiasy klamrowe, które stanowią treść metody switch. Switch ocena, czyli w zależności od tego, jaką wartość przyjmie zmienna ocena, to będziemy mieli poszczególne case'y. I mamy tak, case jeden, jedynki plus plus. Teraz co jest ważne? Ważne jest, żeby dać instrukcję break, żeby po, po wykonaniu tego case'u pierwszego wyskoczyło nam z pętli switch. Tutaj w tej chwili Eclipse się burzy, że local variable jedynki nie została zainicjalizowana. I owszem, oczywiście te liczniki wszystkie musimy sobie zainicjować na wartość zero. Zrobimy to tak sprytnie. Kopiujemy tą całą linię i, i przecinki zamieniamy na znak równa się. Możemy zrobić taką postać instrukcji przypisania. Jedno równa się drugie, po kolei wszystko. Jedynki równa się dwójki, równa się trójki, równa się inne w końcu i równa się zero. Czyli wszystkie te zmienne mamy zainicjować na wartość zero, bo to są liczniki, czyli na początku muszą przyjmować wartość zero. Ten case jeden, analogicznie budujemy kolejne przypadki, czyli piszemy case dwa i teraz będzie dwójki, prawda? Dwójki plus plus. Zwiększamy liczbę, zwiększamy licznik dwójki. I znowu break. Ja sobie to skopiuję, zamiast przepisywać trójki, czwórki, piątki, szóstki oraz inne. I teraz tylko musimy oczywiście pozamieniać. dwa, trzy, trzy, cztery, pięć, sześć. A tu będzie default, tak to się będzie nazywać. Czyli jeżeli zmienna ocena przyjmuje wartość jakąkolwiek inną niż te wymienione po case'ach, na przykład wartość siedem albo dwadzieścia, to wykonuje się default. I oczywiście w tym defaulcie musi być zwiększenie licznika inne. Natomiast tutaj sobie zmieniamy jedynki, dwójki, tutaj trójki, tutaj będą czwórki, piątki i wreszcie szóstki. Szóstki. To jest to w tej chwili powinno nam w zasadzie działać. Teraz y, zróbmy sobie taki wydruk, czyli ja skopiuję system out println. I teraz uwaga, gdzie to postawić oczywiście, bo teraz switch to jest tu, tu się kończy switch, natomiast while się kończy tu, czyli tu się kończy nasza pętla i w tym miejscu wstawiamy sobie na przykład taki komunikat: liczba jedynek dwukropek plus, jedynki i zrobimy takie trzy komunikaty. Jedynki, szóstki oraz inne, żeby już się nie rozdrabniać. Ja mam tutaj trochę ograniczony czas tych, tych moich filmów do piętnastu minut, więc nie chcę mm, za, dłu- za długich nagrywać, żeby nie przekroczyć. A wy sobie możecie dać jedynki, dwójki, trójki i tak dalej. Wszystko. Ok, przetestujmy nasz program. Jak to będzie wyglądać? Wprowadź ocenę. No to wprowadźmy sobie na przykład dwójka, jedynka, jedynka, czwórka, szóstka. I jakieś osiemdziesiąt osiem i dziewięć. Teraz Q i wyskoczył nam wynik. Zobaczmy, czy to się wszystko zgadza. Liczba jed... no, liczba jedynki, liczba jedynek powinno być. Dobra, jeden, dwie jedynki mamy. Liczba szóstek jeden, liczba innych dwa inne, bo te inne to jest osiemdziesiąt osiem i dziewięć, czyli wszystko się zgadza. Poza tym, że tutaj powinno być liczba jedynek, o, żeby było ładnie, i liczba szóstek. Więc sprawdźmy sobie jeszcze raz, czy to wszystko działa. Jedynkę sobie wprowadzimy, trójkę, jedynkę, szóstkę i jakąś tam ósemkę. Q jak quit. Zobaczmy, jak to wygląda. I jest ok. Że możecie sobie taki program dokończyć i uzupełnić o te, o wszystkie pozostałe oceny. To się sprawdza na przykład, jeżeli przerabialiście mój kurs też o graficznym interfejsie użytkownika, jeżeli mam na przykład wiele przycisków, to też możemy tam w Action Performed zrobić zamiast ifa to, to case'y. To wygląda nieco lepiej. Należy tylko pamiętać koniecznie o tych breakach, bo po każdym case'ie, po wykonaniu tutaj jednej czy wielu instrukcji musi nam wyskoczyć z tego case'a. Jeżeli zapomnimy o breaku, to będzie się wykonywać to, co jest dalej. Teraz pokażę Wam inny przykład zastosowania instrukcji switch, bo tutaj mieliśmy <clears throat> zmienną sterującą typu integer. Natomiast ona może być też typu byte, short, character, tych prostych typów, a od Java jeden siedem może być też string. Często we wcześniejszych podręcznikach spotkacie się z taką opinią, że nie może być zmienna typu string, natomiast ona może tu może być od Java jeden siedem wersji string. Weźmy sobie na przykład coś takiego, zróbmy string color, zmienna kolor i niech, on będzie, niech ona będzie na przykład zielony, kolor zielony. I wprowadźmy taką instrukcję switch teraz, y, switch y, color, nawias klamrowy znowu i powiedzmy case, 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 y, czerwony, system out, no ja tutaj jakieś najprostszą Eee, najprostszy wariant zrobię, czyli mamy kolor czerwony, wyświetli nam taki komunikat kolor czerwony, break i drugi jeszcze case, kolor powiedzmy niebieski. Ja sobie to skopiuję w tej chwili. Niebieski i jeszcze weźmy trzeci case, zielony. Ok, mamy wszystkie trzy. Teraz możemy jeszcze default. Default niech będzie taki, powiedzmy inny kolor. Ok. No teraz zobaczmy, jak to działa. Ponieważ dodaliśmy zmienną kolor zielony, to wyświetliło nam kolor zielony. Jeżeli damy czerwony, to wyświetli nam się czerwony. Jeżeli na przykład damy żółty, to wyświetli nam się inny kolor. Jaki jest problem z takim rozwiązaniem? Jeżeli popełnimy jakiś błąd, na przykład damy zamiast czerwony tak, to damy czerwony z małą literką, to już będzie inny kolor, prawda? A kompilator nam tego nie wychwyci. Musi być, jeżeli string jest używany jako zmienna sterująca, to musi być ten string dokładnie taki sam. I to jest zawsze problem ze stringami, także tego należy unikać i próbować zastępować jakimiś stałymi, na przykład typu wyliczeniowego. Spróbujmy sobie coś takiego zrobić. Oczywiście, tak jak mówię, to rozwiązanie jest całkowicie poprawne, ale nie zabezpiecza przed jakimiś no, zupełnie absurdalnymi błędami, typu, że umieścimy spację czy jakąś małą literę. Natomiast jeżeli sobie zrobimy kolor jako typ wyliczeniowy, zróbmy sobie coś takiego i zdefiniujmy sobie po prostu kolory czerwony, yy, zielony, niebieski, red, green, blue, prawda? I teraz yy, ta zmienna kolor będzie typu wyliczeniowego kolor. To skreślę w tej chwili, dam Ctrl spacja i tu mamy pięknie do wyboru, wybieramy kolor czerwony. Teraz tu usuwamy oczywiście te znaki, te cudzysłowy, cudzysłowie. Już, już jest gotowe, prawda? Uruchomię taki program. Kolor jest kolorem czerwonym i oczywiście odpowiedni jest przypadek wybrany. I w tej chwili nie ma niebezpieczeństwa jakiejś pomyłki, prawda? Znaczy, jeżeli będzie pomyłka, to ją natychmiast kompilator wychwyci. Mamy tu błąd, prawda? Czy jeżeli coś takiego zrobimy. I to jest zaleta używania, no, To jest zaleta używania stałych wyliczeniowych, że mamy pewną pulę tych obiektów, z której możemy wybierać i w przypadku popełnienia błędu to będzie wyrzucone przez kompilator natomiast. Prawda? Jeżeli byśmy sobie tutaj dodali jeszcze kolor na przykład żółty i taki kolor wybierzemy, to oczywiście dostaniemy komunikat inny kolor. Także tak wygląda używanie typu wyliczeniowego w instrukcji switch. Jest to bardzo typowe zastosowanie właśnie typu wyliczeniowego. I tu w tym momencie nie trzeba tutaj podawać też pełnej nazwy, to znaczy kolor kropka czerwony, kolor kropka niebieski i tak dalej, tylko defaultowo tutaj instrukcja czy Eclipse nam pobiera odpowiednią wartość czerwony, niebieski, zielony. Tak jak tutaj na przykład skasujemy i damy Ctrl spacja, to od razu mamy, mamy wybór, także jest to bardzo wygodne rozwiązanie. Więc to jest to, co chciałem Wam powiedzieć o instrukcji switch case. Pamiętajcie o tym breaku, bo to jest bardzo ważne. Ja może jeszcze pokażę na koniec, co się dzieje, jak się breaka nie wstawi. Teraz mamy oczywiście kolor czerwony. Jeżeli breaka tutaj nie dam, to dostanę kolor czerwony, kolor niebieski, dlatego że wykona się to i potem wykona się to i dopiero wyskoczy w tym miejscu. Także koniecznie trzeba pamiętać o tym, żeby po, ka po każdym case'ie był break. A na razie dziękuję Wam za uwagę. Zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli podoba Wam się kurs, i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.